Gdy rano z domu wychodzę do szkoły, zakładam odblask i jestem wesoły.
Na plecaku odblasków kilka mam i świetny przykład daję wam.
Gdy na dworze straszna mgła, odblaski noszę ja.
Kiedy na rower wychodzę z kolegą, zakładam odblaski i dumny jestem z tego.
Kiedy jest ciemno na dworze, a ubranie me w ciemnym kolorze, wtedy odblask mi pomoże. Gdy z odblaskiem masz ubranie, na pewno nic ci się nie stanie.
Gdy wieczorem idę sam, kamizelkę odblaskową mam.
Gdy na drodze straszny ruch, zakładam odblask i jestem zuch.
Odblask bardzo ważna sprawa, każdemu kierowcy dostrzec mnie pomaga.
Gdy na pasach przechodzę za, sam, odblask zawsze ze sobą mam.
Używaj znaków odblaskowych, aby uniknąć wypadków drogowych.
Odblask to bardzo ważna rzecz, każdy powinien go mieć.
Bądź widoczny, bądź bezpieczny!